A więc dokładnie za 5 sekund rozpoczyna się jeden z najfajniejszych eventów moim zdaniem w roku. Future Stars. Także uwaga, jest godzina 19, zobaczmy, może najpierw co w SBC, bo widziałem jakiś leak i uwaga, wyszła Claudia Pina. Okej, szczerze jej się nie spodziewałem, ale wygląda całkiem nieźle. 4 na 5, SPLS, okej, ma fineski, ma podania, kurde, ma dobre dwa playstyle, ej, zobaczmy jakie wymagania na nią, 8-5 i 8-7, ej, to nie jest dużo, to nie jest naprawdę dużo. A ja się zastanawiam, czy jej na przykład na LS-a nie dać, bo tempa, no nie oszukujmy się, całkiem niezłe, z jakimś myśliwym czy coś, ale zobaczmy dalej, może wyszło jeszcze coś ciekawego, uwaga, może, bo widziałem, że ma wyjść Neto i szczerze na niego się bardzo nastawiałem, bo to jest LS, a ja LS-a bardzo potrzebuję. Mamy codzienne wyzwanie, okej, i mamy złotą paczkę piłkarską premium, zaraz zobaczymy, jakie są nagrody jeszcze za to. Dobra, zobaczmy ewolucję, może jakieś ewolucje się pojawiły i zaraz przejdziemy do zadań. Uwaga, uwaga, gwiazda prawej, to nie, to nie, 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 dobra, nie, chyba nie ma nic, kurde, ej, nie, jest, sorry, jest, Akademia Przyszłych Gwiazd, okej, mamy Torresa do ulepszenia, ale w jaki sposób, w sensie, to co to, mogę go dowolnego piłkarza? Nie. Aha, czyli to muszę trafić kartę Future Star i mogę ją wsadzić do ulepszenia, które nic nie kosztuje. Okej, to jest plus na pewno. Ej, ale fajna karta. Chciałbym ją mieć, naprawdę bym ją chciał mieć. No dobra, i mamy wiadomość od EA i tak jest. Użyj dwóch dowolnych piłkarzy ofensywnych przyznanych w ramach trwającej ewolucji. Okej, czyli dostaliśmy karty, z tego co rozumiem? Jest coś, rok smoka, okej, <laughs> jakoś mnie to nie interesuje. Skrupulatność codziennej rozgrywki, okej. Czyli za wykonanie tych zadań będziemy mieli naprawdę niezłe paki. Codzienna rozgrywka też jest. Wygląda całkiem spoko, fajnie było, jakby dało go się wrzucić do jakiejś ewolucji, nie? Dobra, i ostatnia rzecz. Zobaczmy sobie nowe karty. Okej, wyszły ikony. I czemu niektóre mają dwa playstyle, niektóre nie? No kurde, to jest bez sensu. A jeżeli chodzi o drużynę, to jest James, a Garnacho jest, okej, Doku, Balde, Arda Güler, okej, no Arda Güler, jakbyśmy go trafili, to bym się bardzo ucieszył i reszta kart, no jest spoko. Dobra, od razu was informuję, że rano będzie stream, na którym sobie zagramy FUT Champions i może zrobimy jakieś SBC-ki. Oprócz tego oczywiście zapraszam was na Discorda, bo oczywiście jest taki Discord dosyć nowy, także serdecznie was zapraszam do opisu, żebyście mogli razem ze mną tworzyć społeczność. No i na sam koniec zostawcie łapkę w górę, także subika, żeby codzienne materiały was nie ominęły. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie monety do FC24 w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, blikiem bądź PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. I pamiętajcie, żeby użyć kodu rabatowego OSKAR, ponieważ wtedy dostaniecie coinsy 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. No dobra, ale ja oczywiście nie przyszedłem tutaj do was z pustymi rękami. Okej, no i widzę, że teraz mamy tą paczkę napastników Akademii Przyszłych Gwiazd. Zawiera 9 opcji ofensywnych dla ewolucji napastnika. Dobra, zobaczmy co tutaj jest. Oczy, nie ma walkoutu.
Ale dostaliśmy kilka fajnych, o kurna. I teraz najgorsze chyba jest to, że musimy zdecydować, jaką kartę chcemy wsadzić do ewolucji. O kurde, i to będzie ciężkie. Albo dobra, wiecie co, jeszcze zanim otworzymy paczki, zobaczmy tę ewolucję. Zobaczmy, jaka karta wygląda najfajniej, jak na razie. I jeżeli wy już zdecydowaliście się, jaką kartę chcecie robić, to koniecznie dawajcie znać. Okej, no nie, teoretycznie dwie karty możemy, tak, bo tu są napastnicy, ale kurna, każdy wygląda fenomenalnie, nie? Czyli tak naprawdę nie muszę dwóch osobno ewolucji sprawdzać, tylko po kolei można zobaczyć. <laughs> Haha, ja pierdzielę, 4 na 4. No <laughs> o kurde, ale te karty są mocne i to jeszcze jest za darmo, to jest jakiś błąd chyba. Okafor ma 98 tempa i ja 5 na 4, o kurde. Jeszcze dostaliśmy Malard, a Malard jak wygląda? Ma 92 tempa, no to już troszeczkę gorzej. Powiem wam, no to będzie ciężko, naprawdę będzie się ciężko na to zdecydować. Dobra, jeszcze taki Rodri, zobaczmy, ile on ma tempa jako skrzydłowy, 92. Brian może być ciekawą opcją na to lewe skrzydło, bo tego lewego skrzydłowego to ja kurczę strasznie potrzebuję i on wygląda fenomenalnie, jeżeli chodzi o to lewe skrzydło. 4 na 4, no jakbym miał 5, to już bym go robił. Torres to też będzie szybki, 97 tempa, a masz LS-a, jeżeli masz LS-a, to może ma LPK, dobra, jakoś byśmy to połączyli chyba. Który, nie no kurde, powiem wam, te karty wyglądają, każda jak tak patrzę, wygląda mega, ale to mega podobnie do siebie. No ta Atena, czekajcie, Atena, chciałem powiedzieć, że słabo wygląda, ale chyba jednak nie, no wygląda też całkiem nieźle. Powiem wam tak, ja na ten moment zdecydowałbym się na Okafora, bo on ma 98 tempa i zdecydowałbym się na Briana. Ale oczywiście jeszcze się z tym wstrzymuję i czekam na jakieś recenzje, może jakieś prograczy, może jakieś tam ludzi z Twittera. Dobra, a my otwórzmy jakieś fajne paczuszki. Okej, mamy paczkę rzadkiego piłkarza 8-5+, to lecimy z tym na start. I mamy, co to jest? Future Stars, Francja, SPD. Co to jest? Co to jest? Paris Saint-Germain, damskie? O co chodzi? Co to jest? Ale jest pierwszy Future Stars trafiony. Lemul, memulel, lemulel. Piękna sprawa. Nie spodziewałem się, że w pierwszej paczce trafię Future Starsa. No ładnie, ładnie, ładnie. Teraz czekam na jakiś lepszy traf. Oczywiście cieszy mnie Future Stars, ale no raczej to nie jest traf do pierwszego składu. Ale miło widzieć, że te karty lecą w przeciwieństwie do eventu RTTF. Zobaczmy dalej. Paczka 10 razy 8 3+. No teraz już nie ma niebieskiego. Mamy za to, okej, Ødegaarda 87, tak jest, Martin Ødegaard, podwójnym niestety nie. I oprócz tego mamy Adebayo Akinfenwa w informie, spoko, dobra paka. No dobra, to lecimy dalej, kolejne 10 razy 8 3+, fajnie było jeszcze jeden zobaczyć, jeszcze jeden walkout Future Starsa. A my tutaj mamy Francuza na Esio, czyli Renard 8-8, może w podwójnym, o kurda, w podwójnym, rzeczywiście w podwójnym, czyżby EA odblokowało drop w tej grze? Czy to jest możliwe? Zobaczmy, kto z nią. Jest to Victor Osimhen 88, nice. Może jeszcze jeden walkout, co jest jeszcze rzeczywiście, jeszcze jeden walkout Donnarumma, właśnie jak zniknął z paczek, świetnie.
<laughs> To na razie powiem wam, niezłe paczki za nami, a jeszcze mamy dwie do końca. Nie ma niebieskiego, zobaczmy. Portugalia, SPO, Bruno. Tak jest, mamy Bruno, zobaczmy, czy w podwójnym. No już niestety nie, ale i tak się cieszę, że jest wysoko oceniony walkoucik i dwa duplikaty 8-3, które quicksellujemy. I w tym momencie przechodzimy do mega mocnej paczki. 11 razy 8-4+. Zobaczmy, zobaczmy, bez przedłużania, nie ma niebieskiego, szkoda. Mamy za to Chorwata na SP, czyli to musi być Lukita Modric i podejrzewam, że będzie to podwójny walkout. Zobaczmy, tak jest, podwójny walkout i razem z tobą, pani Pop. Kto wie, może jeszcze jeden walkout się pojawi. Tak jest, jeszcze jeden walkout mamy, panią Brąz i w sumie jeszcze jeden, czyli Martina Ødegaarda. I to jest trochę minus, bo chciałem zobaczyć, jakie paczki są w sklepie. Powiem wam tak, z tego, co dzisiaj dostaliśmy, no ja jestem na razie mega zadowolony. Tak jak mówię, to może być naprawdę świetny event, biorąc pod uwagę to, że przed chwilą mieliśmy totalne gówno w postaci RTTF. Znaczy inaczej, może RTTF-y to nie był gówniany zamysł, tylko był gówniany drop, co bardzo wpłynęło na to, że mi się ten event po prostu nie podobał. No a te Future Starsy, jak widać, lecą, w pierwszej paczce trafiłem. Jeżeli wy kogoś trafiliście, też dawajcie znać w komentarzach. No i ogólnie fajny zamysł po pierwsze z tą akademią, czyli z tymi zadaniami, bo tam naprawdę można wykluć świetnych zawodników. No i fajne nowe nazwiska pojawiły się też do trafienia. Oprócz tego mamy ikony Future Stars, które wiadomo są trochę naciągane, ale niech już będzie, zawsze to więcej fajnych kart do trafienia. Zacznijmy sobie rozgrywać FUT Champions, 20 meczy do rozegrania. Ja w ten weekend liczę na bilans 18-2. Oczywiście, jeżeli będę miał 16-4, to nie będę jakiś zły, też będę ucieszony, ale 18-2 to jest ten cel na ten weekend. Czuję się w formie, czuję, że mogę to zrobić, także spróbujmy. No dobrze, zobaczmy naszego pierwszego rywala w walce o 18-2. Schmeichel, Varane, Maldini, okej, dobry składzik, bardzo, bardzo dobry składzik. Dobra, to ciśniemy. Na razie jeszcze Lautaro na napadzie, ale coś czuję, że ten Okafor naprawdę jest w stanie tego Lautaro Martineza zastąpić, ponieważ kurczę, jak tak patrzyłem na te karty, to Okafor to na razie to jest jedyna karta, którą zapamiętałem. Tracimy pierwszego gola w pierwszej minucie podczas walki o 18-2. To nie jest dobry znak. Dobra, i zobaczmy Zico. <laughs> Jezu, ej, coś czuję, że te serwery są teraz w okropnym stanie. Czemu ja sobie to robię i gram? Teraz Bruno, dobrze do Lautaro. Lautaro, dobrze, no ale to chyba będzie spalony. Tak jest, szkoda, że tak późno gwiżdżesz to, panie sędzio. Się rozgrzałem powoli i Sterling i ładnie Schmeichel. Już. No <laughs> haha, no co jest? Czemu Jairzinho tego przyjąć nie może ładnie? A my zobaczmy, Lautaro oczywiście nie, ale Jairzinho, karny, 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 <laughs> haha, dobra, to był błąd gry, nie gościa oczywiście, bo on ją po prostu przyjął tą piłkę, a Maldini mnie odepchnął. Zobaczmy, no wykorzystajmy to. Bruno Fernandes, pięknie, prawe okno, 1 do 1.
I Kenny Dalglish. I kurde, patrzcie, no gościu bez większego wysiłku, 2-1. No czyż nie, no powiem wam, po tym meczu czuję, że tych 18-2 jednak nie będzie. I uwaga, teraz. Oj, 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 tam było mocne wycięcie, proszę państwa, zobaczmy Zico. <laughs> Co jest? Czemu jakieś takie... Widzicie, jak jacy moi piłkarze są jacyś wolni? Nie, no fatalne serwery, ewidentnie. No już nie chcę zwalać tak mocno na tą grę, ale... No kurde, wczoraj inaczej mi się grało zupełnie w tą grę. Lautaro i Schmitzel i Słupek i Bruno, no odbieraj tą piłę, gościu, no. Ajajaj, powiem wam, no nie wiem, dziwny ten meczyk jest na razie, strasznie mi się źle gra przede wszystkim. Dobrze, do Jairzinho i jeszcze do nikogo, oczywiście gościu ładnie mnie blokuje, no. Trzeba to wygrać, czuję, że jestem lepszy od tego gościa na razie, teraz trzeba to udowodnić. I Jairzinho, i dobrze, i udowadniamy, 2-2, może teraz następuje jakieś przebudzenie zespołu. Dobra, zróbmy jeszcze jakieś zmiany, Sterling sobie zejdzie już, bo coś ewidentnie mu nie idzie, Thierry Henry na boisko i wiecie co, Gerd Miller za Martineza, jemu jakoś dzisiaj nie idzie. Dobrze, Gerd Miller i teraz Thierry Henry, Thierry Henry, Thierry Henry, na spokojnie, do Davisa. Davis, do Thierry'ego Henry'ego, Thierry Henry ma szansę, ma szansę, Thierry Henry, dobrze do Gerda Millera i niestety znowu jakiś autoblok wleciał. Zobaczmy, Zico z dobrym podaniem na Henry'ego, który tego... Nie, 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 co ty zrobiłeś, Henry? Dobrze do Henry'ego, Thierry Henry, Thierry Henry, dobrze do Gerda Millera i znowu jakiś autoblok. I teraz, o kurde, czemu Rio Ferdinand w ogóle jakoś tak z opóźnieniem zareagował na to R2? Zobaczmy, Kanto na Alisson, co ty odwaliłeś, cepie? Dobrze, dobrze, do Gerda Millera i Schmitzel to broni, nie mogę. I Davis, i Davis, i dobrze wrzuca na No i tyle. Boli to, naprawdę mi to boli, bo uważam, że byłem lepszy. 11 strzałów do 4. Czułem na początku tego meczu, że przegram. Przez to, jak mi się grało po prostu, nie? Naprawdę. Oj, powiem wam, że boli mnie to dalej, boli mnie to dalej, jeszcze nie ochłonąłem. Zobaczmy, może Spika 8.5 plus coś poleci fajnego. Poleciał Ruben Dias 89, więc jest to fajna karta. No nastawiałem się w ten weekend na jakiś jeden z topowych bilansów, a dostałem w pierwszym meczu, w sensie, wiecie, no te... Aj, no nie wiem jak nawet się wytłumaczyć, po prostu źle mi się grało w tym meczu, może teraz będzie jakoś lepiej, może zwrócę uwagę na ping, może tam był jakiś duży ping, cholera wie. No i zobaczmy, może się uda zrobić bilans 1-1, albo zaczniemy od dwóch porażek, a później 18 winów z rzędu <laughs> zrobię. Jaszyn, Desai, Martinez, okej, Mbappe. Dobrze, do Bruno. Bruno, <laughs> co jest? Ty masz gwiazdek słabszej nogi, -2? O co to chodziło? Aha, Jamal Musiala przepychający Vieirę? No tego jeszcze nie widziałem, Gejoro <laughs> 1-0. Nie, dobra, chyba 18-2 nie. Fajnie jakbyśmy zrobili 14 winów w ten weekend. Ej, dobra, ja trochę się zdenerwowałem, wiem, że nie powinienem się denerwować, ale dobra, 1-1, nieważne, odwołuję, jednak nie jestem zdenerwowany. Ale kurde, dostać na dziurę w pierwszym <laughs> meczu i to jeszcze gdzie tak mówiłem dopiero, że mam taką formę i w ogóle to jest w ogóle To jest taka, nie wiem, lekcja pokory chyba, nie? <laughs> O kurde, ej, co jest? Ale to przeszło i dobrze, dobrze, Alisson, dobra, broń to chłopie, bo w pierwszym meczu też się nie popisałeś. I Zico, zobaczmy, zewniaczek i ładnie Jaszyn. Sobie teraz pomyślałem, że dobrze, że nie obejrzałem tych powtórek z tego pierwszego meczu i tej ostatniej interwencji Alissona, bo coś czuję, że chyba bym go zastąpił jakimś złotym Van Dijkiem na bramce, nie? <laughs> No to złapał, dobra, mamy to. O Boże, dobra, zobaczmy. I Sterling. Ej, w ogóle strasznie źle mi się obraca. O, i karny będzie. Ej, co jest? Czemu nie ma karnego? <laughs> Co się dzieje? I zobaczmy, Lautaro i dalej bez gola. Ja nie mogę. Mega, mega dziwny gameplay w ogóle jest dzisiaj wieczorem. I Lautaro, pięknie, 2-1, gościu mi zostawił korytarz. Oj, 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 oj i Kimmich, i ja się odsunąłem teraz 2-2. No powiem wam tak, przegrałem pierwszy meczyk i trafiam chyba na lepszego rywala. <laughs> Standardzik, nie, w tej grze. To jest jakiś odwrócony matchmaking. Jairzinho, strzelamy, strzelamy, żadne tap... Mogłem jednak podawać. I teraz zobaczmy, Lisandro znaczy nie Lisandro, Lautaro, ale Lisandro mi zabrał. No ja chyba przewidziałem po prostu, kto mi piłkę zabierze. No dobra, chyba wiem czemu, albo nie, nie wiem czemu jednak nie wrzucałem. Dobrze, Sterling, 3-2. Dobrze, i Sterling, i Sterling, i Sterling, i Sterling, i Sterling, kurde, no ten Sterling to mnie kieruje, 4-2, brawo Sterling, co za występy. I Kylian Mbappé, piękne podanie i zobaczmy, dobrze, dobrze się przesunąłem. I teraz na spokojnie Alisson, i teraz zobaczmy. I Bruno, i Lisandro. Ale dobra, jeszcze Sterling, Jairzinho i to musi być bramka, 5-2 i mamy rage quita, tak jest, brawo. Morale delikatnie odbudowane, to na pewno cieszy. Jezus, fajnie, że to wygraliśmy. Dobra, i wyzwanie jest ukończone. Ej kurde, skopałem, bo to jest jakieś wyzwanie w ogóle niezależne od tych zadań. Ja myślałem, że my wykonując te codzienne wyzwania przyszłych gwiazd dostaniemy coś jeszcze w zadaniach, a my dostajemy złotą paczkę piłkarską za to wymienną. Ale jednak tylko tyle. Hiszpania, czy <laughs> Holandia, SN, Gakpo, pięknie. Dobrze, zobaczmy zespół naszego rywala, Petru Czechu, Van Dijk złoty, Trencik, okej, całkiem niezły zespół. Mogłem coś zagrać jeszcze przed odcinkiem, jakiś taki, wiecie, jeden meczyk w jakiejś elitarnej lidze, taki rozgrzewkowy, taki czysto rozgrzewkowy meczyk, kurde, i to był chyba mój błąd, że tego nie zrobiłem, od tutaj Lautaro. Dobrze, i do Jairzinho, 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 o, nie ma gola. Ładnie na nas zemścić Lautaro Martinez. Ale zobaczmy, Lautaro, Lautaro, ja się za bardzo bawię, ja się za bardzo bawię. Tu trzeba po prostu strzelić gola. <laughs> No nie. I zobaczmy teraz, no i teraz musi być gol! <laughs> Lazo nie ma, ciągle golazo nie ma niestety. I zobaczmy Jairzinho, oj, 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 gdzie te fałszyki? Nie no, chyba nie było aktualizacji, nie będę mówił, że gdzie te znerfione fałszyki, bo wejdzie aktualizacja i już nic nie wejdzie. Lautaro, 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 Lautaro! 3-0, knockout, pięknie, Jezus. Naprawdę wylałem moją złość na tych dwóch następnych rywali i no rozniosłem ich, no po prostu.
<laughs> A my mamy jeszcze mini pack opening na koniec, ponieważ zrobiliśmy codzienne wyzwania i w sumie całkiem niezłe paczki dostajemy. Zobaczmy, najpierw złota paczka piłkarska premium, skipuję, ale to jest Norwegia, może to będzie Haaland, może Odegaard i <laughs> Odegaard, kurde. Albo dobra, wiem na co, przepalimy go sobie na Chukwueze. No dobrze, i pierwszy składzik leci. Dobrze, to lecimy dalej. Teraz dwie paczki, 2 razy 8, 1 plus. Uwaga, mamy Niemca na SO, mamy Gintera pewnie, Hummelsa albo Niklasa Syle. Uwaga, Hummelsa, zgadłem. I kolejna paczka, jeszcze raz niebiesko, niestety nie jest niebiesko, Niemiec. Dobra, ale teraz pora na te zdecydowanie ciekawsze paczki, czyli paczka rzadkiego piłkarza 8, 4 plus. Nie ma niebieskiego walkoutu, za to mamy Declana Rice'a albo jest to Walsh chyba 8-5. No dobra, i przepalamy ten ostatni składzik na Chukwueze. No, mam nadzieję, że Nigeria jednak wygra swój finał, żebyśmy mieli dużo lepszego prawoskrzydłowego. Czy będzie to prawoskrzydłowy, który będzie w pierwszej jedenastce? No nie wiem. Dobra, i zobaczmy ostatnią paczkę w dzisiejszym odcinku. Uwaga, uwaga, paczka 3 razy 8 3 plus. No zobaczmy, mamy informa za to. Fajne zakończenie, Niemiec, CLS, już go dzisiaj trafiłem raz.